Oj, chyba właśnie na taki obcy ląd trzeba by było dojść i to na nogach, żeby wrócić do formy. Nie uwierzycie, co odkryli naukowcy. Żeby spalić jeden kilogram tkanki tłuszczowej, trzeba przejść sto czterdzieści tysięcy kroków, czyli sto dwanaście kilometrów. jeden kilogram tkanki tłuszczowej. W moim przypadku jest to trzydzieści kilogramów nadmiarowej tkanki tłuszczowej, czyli musiałbym przejść no, ze trzy tysiące kilometrów co najmniej. Jeśli ktoś jest w podobnej sytuacji jak ja, to nieważne, w jakiej części naszego pięknego kraju mieszka, nawet pielgrzymka do Częstochowy nie pomoże, bo to i tak za mało.
Autopromocja.
W Radiu Supernowa moim gościem będzie Joanna Liszowska z grupy Lisza and the Man, która opowie o swojej długoletniej miłości.
Nie wyobrażam sobie życia bez muzyki, bez śpiewania.
Jakie przesłanie powinna nieść muzyka?
To chyba o to chodzi, żeby w jakikolwiek sposób poruszać, czy do tańca, czy do radości, czy do jakiejś refleksji.
Oraz trochę o aktorstwie.
Jeżeli ja będę czuła wstyd, to widz zobaczy go trzy razy mocniej.
Superstar z Joanną Liszowską w najbliższą sobotę i niedzielę po piętnastej. Paweł Wiszniewski, zapraszam.
Autopromocja.
Reklama. Uwaga! Codzienna przyjemność to zakupy z aplikacją Społem Kielce. Pobierz i ciesz się super ofertami tylko z aplikacją Społem Kielce. Pomidory malinowe trzy złote sześćdziesiąt dziewięć groszy kilogram. Pierogi z ziemniakami i serem czterysta gramów Społem pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za sztukę. Kanapka z serem i szynką sto dziesięć gramów Społem trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za sztukę przy zakupie dwóch. Polska sieć handlowa Społem i Gama zapraszają na zakupy.
Staropolska Akademia Nauk Stosowanych w Kielcach informuje, że prowadzi rekrutację na studia licencjackie, magisterskie i jednolite magisterskie na dziesięciu kierunkach w siedemdziesięciu dwóch specjalnościach. Staropolska Akademia ma ponad dwudziestoletnią tradycję. Jest laureatem wielu prestiżowych nagród za działalność naukową, społeczną i pomocową. Twoja przyszłość zaczyna się dziś. Zaloguj się na w w w kropka stans kropka edu kropka p l. stans kropka edu kropka p l.
Rumiana bagietka, świeże warzywa, dojrzałe sery, oliwa z pierwszego tłoczenia. Już na sam ich widok czuję te smaki na języku. Choć ostatnio...
Ich ceny potrafią zadziwić. Dlatego przenieś konto do Credit Agricole i zyskaj nawet czterysta złotych premii. A dzięki apce korzystaj z super rabatów na zakupy. Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Promocja Przenieś konto i zyskaj do czterystu złotych dwa w placówkach do końca października tego roku. Otwórz konto dla Ciebie lub konto V I P. Dostaniesz czterysta złotych premii, jeśli przez trzy kolejne miesiące zapewnisz cztery tysiące złotych wpływu. Szczegóły, dodatkowe warunki i wyłączenia w regulaminie na credit Agricole kropka p l i w aplikacji. Korzystaj z rabatów w C A dwadzieścia cztery Mobile, płacąc kartą u naszych partnerów.
Przyszłość Twojego domu jest teraz w zasięgu ręki dzięki programowi Czyste Powietrze i partnerowi w ekologicznej transformacji firmie Buy Energy Solutions. Zdobądź nawet do stu trzydziestu sześciu tysięcy dwustu złotych dofinansowania na odświeżającą modernizację energetyczną, a także zainstaluj nowoczesną pompę ciepła, która ogrzeje Twój dom i zmniejszy rachunki. Wszystko to bez dodatkowych kosztów dla Ciebie. Buy Energy Solutions zajmie się każdym etapem, audytem, wnioskiem, realizacją. Nasza wiedza i doświadczenie zapewnią Ci komfort i oszczędności. Zainwestuj w przyszłość. Zadzwoń już teraz pod numer sześćset dziewięćdziesiąt cztery osiemset dwanaście czterysta jeden.
Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach prowadzi drugi nabór na studia pierwszego i drugiego stopnia oraz jednolite studia magisterskie. Sprawdź, na jakich kierunkach są jeszcze wolne miejsca. Zapisy i szczegółowe informacje na stronie rekrutacja kropka u j k kropka edu kropka p l.
Daj nura w świat szalonej zabawy i odwiedź Fly Sky. U nas znajdziesz zjeżdżalnię, poduszkę powietrzną, ekstra trampoliny, tory przeszkód, baseny z gąbkami, a także zajęcia z akrobatyki i parkour. Uwaga! Organizujemy niezapomniane urodziny z pizzą na miejscu. fly myślnik sky kropka p l. Kielce Skrajna osiemdziesiąt sześć B. Zapraszamy również grupy ze szkół i przedszkoli.
Od kiedy mam taki dobry humor? Od czasu, gdy zatrudniłem się jako kierowca autobusów komunikacji miejskiej w kieleckim B P Tour. Oferują świetną atmosferę w pracy, dobre zarobki, elastyczny grafik oraz stabilne zatrudnienie na umowę. Żyć, nie umierać! I najlepsze, ty też tak możesz. Zadzwoń na pięćset szesnaście sto czterdzieści zero czterdzieści sześć lub wyślij C V na kielce małpa b p tour kropka p l. Poza kierowcami szukają też mechaników i elektryków. Ratują ludzkie życie, ryzykują własne, poświęcają swój czas. Uczą, bronią, pracują. Dla nas. Dlatego w salonie autoryzowanego dealera Volkswagen Autocentrum przygotowaliśmy dla nich specjalne oferty. Jesienna ofensywa Volkswagena w Kielcach. Czekają rabaty nawet do dwudziestu dwóch tysięcy złotych dla wybranych grup zawodowych. Zapraszamy. Autoryzowany dealer Volkswagen Autocentrum. Kielce, Zakładowa osiemnaście. autocentrum kropka dealer kropka volkswagen kropka p l.
Górniak, Natasza, Lanberry, Thompson i Baron, Węgorzewska, Piekarczyk, Szczepanik i Brzozowski w zaskakujących duetach z młodymi wokalistami walczą o największy polski przebój. Nowe muzyczne show Rytmy Dwójki. Już dziś o dwudziestej drugiej w T V P dwa. Tego nie możesz przegapić.
Marek Sierocki, zapraszam.
Reklama. Słuchasz radia Supernowa, jedynej stacji, która gra sto procent polskich hitów. Hitów.
No, ten kawałek jest świetny. Każdy go zna, kocha i szanuje.
Zawsze mam ciary, jak słyszę Beatę w tej piosence.
Mega energia. Ten hit zawsze śpiewam na cały głos w samochodzie i w domu.
Supernowa.
No, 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 najlepsze polskie hity, yeah. Supernowa.